Kochani, bardzo ciepło i serdecznie witam Was wszystkich w naszym projekcie Słowo blisko Ciebie. Przychodzi czas na nową odsłonę. Tym razem przed nami lektura listu do Filipian. Warto przypomnieć sobie na początku początki Kościoła w Filipi. Otóż Paweł trafił tam podczas swojej drugiej podróży misyjnej. I to jest niezwykle interesujący moment, bo jest to ten moment, kiedy Paweł przekracza granice Azji. Trafia ze swoim głoszeniem dobrej nowiny, głoszeniem Ewangelii do Europy. To właśnie Filipi jest pierwszym miejscem, gdzie Paweł w Europie głosi Słowo Boże. Pojawia się tam po wizji, czy widzeniu, czy śnie, jaki otrzymał od Boga. Mianowicie zobaczył pewnego Macedończyka, jesteśmy bowiem w Macedonii, który powiedział do niego: przepraw się do nas i pomóż nam. Paweł odczytał to wezwanie, że rzeczywiście powinien skierować swoje kroki już na tereny Europy. I to tam, zgodnie ze swoim zwyczajem, najpierw Paweł udaje się na miejsce modlitw Żydów. Najprawdopodobniej nie było tam synagogi w Filipi, dlatego że Żydzi gromadzili się w szabat nad rzeką. I to właśnie tam Paweł się udał i tam spotkał Lidię, która była kobietą dosyć dobrze postawioną materialnie, wykształconą, bogatą. Po ogłoszeniu Ewangelii Lidia przyjęła chrzest wraz z całym swoim domem. I tutaj mamy ważny argument za chrztem dzieci, bo wiemy, że słowo dom, oikos po grecku w starożytności oznaczał nie tylko najbliższych członków rodziny, obejmowano nim także niewolnice, sługi, nawet cudzoziemców, którzy mieszkali pod tym samym dachem, jeżeli byli podróżnymi. A ponieważ akurat w przypadku Lidii była to rodzina żydowska, Żydzi starali się o to, by mieć wiele potomstwa, dlatego że potomstwo jest znakiem Bożego błogosławieństwa w przekonaniu Żydów, więc należy przypuszczać, że w domu Lidii były również dzieci, być może nawet niemowlęta, a nawet jeżeli nie, to mamy aż 5 czy 6 razy w Nowym Testamencie mowę o tym, że ktoś przyjął chrzest wraz z całym swoim domem. Więc trudno przypuścić, że w tych wszystkich 5 czy 6 przypadkach nie ma ani jednego takiego, że w domu byłyby dzieciaki. W związku z tym jest to dosyć silny argument za chrztem niemowląt, jeżeli cały dom przyjmuje chrzest. Zresztą drugi motyw dotyczący przyjęcia Chrztu przez cały dom dotyczy właśnie przypadku Filipi, bo gdy Paweł spotkał Lidię i innych Żydów, którym głosił dobrą nowinę, to w chwilę później stało się tak, że gdy szli na miejsce modlitwy, to zabiegała im drogę pewna niewolnica opętana przez ducha, który wróżył. Paweł uwolnił ją spod tego ducha, co było wielkim oburzeniem dla właścicieli tej niewolnicy, którzy mieli duży dochód z tych jej wróżb. W związku z tym podali go do sądu, Paweł został wtrącony do więzienia i to tam po cudownym uwolnieniu z więzienia strażnik tego więzienia, gdy zobaczył, co się dzieje, również on przyjął chrzest wraz z całym swoim domem. To są właśnie początki kościoła w Filipi. Natomiast po opuszczeniu miasta Paweł pisze ten list z więzienia. Jest to kolejny z tak zwanych listów więziennych. Nie mamy pewności z którego, czy z więzienia efeskiego w latach 56-7, czy raczej z więzienia już rzymskiego, lata 61-63. Osobiście bardziej skłaniam się ku tej drugiej hipotezie, dlatego że Paweł bardzo mocno w tym liście akcentuje swoją gotowość na śmierć, jak za chwilę zobaczymy. No i chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy ważne przesłania tego listu. Po pierwsze, mamy w drugim rozdziale włączony, podobnie jak w liście do Efezjan, bardzo piękny, starożytny hymn o kenozie, czyli uniżeniu Chrystusa. Chrystus ekenosen, czyli uniżył samego siebie. I tutaj znowu trzeba powiedzieć, że to nie Paweł jest autorem tego hymnu, ale został on przejęty z wczesnochrześcijańskiej liturgii. I to tutaj, w tym właśnie hymnie znowu pojawia się cały kerygmat chrześcijański, opowiadający o dziele Jezusa. On, będąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, uniżył samego siebie, stawszy się człowiekiem, był posłuszny aż do śmierci, to krzyżowej, ale Pan Bóg go wywyższył, wskrzesił z martwych i posadził po swojej prawicy i tak, aby każdy język mógł wyznać, że Jezus jest Panem. Czyli to dzieło Jezusa prowadzi ostatecznie do uznania Jego panowania i ci, którzy to uczynią, będą zbawieni. Przepiękny, starożytny hymn. To pierwszy ważny moment tego listu. Drugi związany jest właśnie z Pawłową gotowością na śmierć i być może to przygotowanie wynika też z samego faktu, że Paweł znajduje się w więzieniu, a więc w dosyć trudnych okolicznościach. I chciałbym przytoczyć tylko kilka takich fragmentów, które pokazują nam takie niezwykle jednoznaczne Pawłowe postawienie na Chrystusa i że nic z tego świata się nie liczy, liczy się to, co dla nas uczynił Chrystus. Na przykład Paweł mówi, dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Z dwóch stron doznaje nalegania, bo z jednej strony chciałbym być jeszcze w ciele, bo to dla was konieczne, bo głoszę wam Ewangelię, ale jeszcze bardziej chciałbym być z Panem. Dla mnie umrzeć to zysk, mówi Paweł. Dalej mówi, wszystko uznaję za śmieci ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa. Wszystko uznałem za śmieci, a tak naprawdę użyte tam greckie słowo skybalon jest dużo mocniejsze. Gdybyśmy otworzyli słowniki, to natrafimy tam na takie odpowiedniki polskie jak łajno czy zwierzęce odchody, więc bardzo mocne słowa. Całe swoje życie przed spotkaniem Chrystusem uznaje Paweł za śmieci, za nic, ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa. To także w tym liście pada słynne sformułowanie, że nasza ojczyzna jest w niebie. Stamtąd oczekujemy Chrystusa. To niebieskie Jeruzalem, widać, że ta idea niebieskiego Jeruzalem była już powszechna w Kościele. I tak naprawdę tu na ziemi jesteśmy tylko pielgrzymami, a nasz dom jest tam, do niego dążymy. I dlatego Paweł zupełnie nie zwraca uwagi na warunki materialne, w jakich się znajduje, na cierpienia, które go spotykają. Mówi na przykład, stwierdzam, że wszystko mam i to w obfitości, jestem w całej pełni zaopatrzony. I w innym miejscu mówi, nauczyłem się wystarczać sam sobie z tym, co mam. Jak jestem głodny, to jestem głodny, jak mam co jeść, to mam co jeść. To wszystko jest nieważne. Otóż to jest niezwykła, taka ciekawa, można powiedzieć, granica szczęścia przesunięta bardzo daleko. Dzisiaj, gdy myślimy o szczęściu, to pewnie myślimy o pięknej rodzinie, o w miarę dobrych warunkach materialnych, o tym, żeby nam się żyło w miarę wygodnie, żebyśmy nie ulegali chorobom, wypadkom, nieszczęściom. Z tym nam się kojarzy szczęście. Natomiast pierwsi chrześcijanie, w tym na przykład Paweł, pokazuje nam bardzo wyraźnie, dla mnie jedynym szczęściem jest Chrystus. Jeżeli jestem blisko Chrystusa, inaczej mówiąc, jeżeli jestem w stanie łaski uświęcającej, to mniejsza o to, czy mam co jeść, czy nie mam co jeść, czy cierpię, czy nie cierpię, czy spotykają mnie prześladowania, czy jestem w więzieniu, czy na wolności. Najważniejsze, że jestem z Chrystusem. Jestem człowiekiem szczęśliwym. I w tych trudnych warunkach Paweł wypowiada to słynne wezwanie do radości.
Radujcie się, jeszcze raz powiadam, radujcie się. Otóż mamy tutaj nakaz. Chrześcijanin jest człowiekiem radości i jest to bardzo logicznie uzasadnione. Dlaczego? Otóż mamy pewność, że otrzymamy od Boga to, co prosimy, na pewno, na 100% w jednym przypadku. Bo Jezus pewnego razu powiedział tak. Jeżeli wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą, o ileż bardziej. Jeżeli więc prosimy o Ducha Świętego, to mamy pewność otrzymania tego daru. Tak mówi Jezus. Jeżeli prosicie, o ileż bardziej otrzymacie dar Ducha Świętego. I teraz, jeżeli prosimy o Ducha Świętego, to mamy pewność otrzymania. Zapewnił nam to sam Pan Jezus. W liście do Galatów czytamy, owocem zaś Ducha jest radość, między innymi radość. Jeżeli więc masz Ducha Świętego, to jego owocem jest radość. W związku z tym Paweł może powiedzieć, radujcie się w formie nakazowej. Radość jest obowiązkiem chrześcijanina. Chciałem powiedzieć w cudzysłowie, no ale z tego listu wynika, że nie w cudzysłowie, ale wprost jest naszym zadaniem. Takie pogodne, pesymistyczne myśli odrzucamy, a pogodne spojrzenie na świat, dlatego że jesteśmy z Chrystusem i już tutaj doświadczamy zbawienia. Z taką więc zachętą do radości przekazaną przez Pawła zapraszam do lektury listu do Filipian. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.